Dzień dobry Państwu. Stanisław Kosakowski, czyli Stanley Panama się kłania. Dzisiaj tak na bieżąco komentuję, bo dzisiaj miało miejsce zawetowanie przez prezydenta Dudę, zawetowanie ustawy uchwalonej przez Sejm i popartej przez Senat w sprawie polskiego wymiaru sprawiedliwości. Dwóch ustaw, dwóch z trzech ustaw, ale to już nieważne, że dwóch z trzech, czy tam. Ważne jest to, że jestem rozczarowany i zbulwersowany. Takiego świństwa od Andrzeja Dudy, bo już w tej chwili ciężko mi przechodzi prezydenta Andrzeja Dudy, przez opozycję nazywanego po prostu Adrianem, a ja po prostu będę grzeczniejszy i powiem po prostu przez Andrzeja Dudę. Jestem zbulwersowany, jestem zaszokowany taką ignorancją, taką naiwnością, a może wręcz głupotą. Bo proszę Państwa, proszę zauważyć, że z kim mamy tu do czynienia. Wymiar sprawiedliwości w Polsce to jest jedna wielka banda, banda łobuzów, banda przestępców. I z bandą przestępców nie można się bawić jak jakiś laluś, tylko trzeba ich zaorać po męsku. Także jak byłem trochę zaskoczony co do pana Błaszczaka, który miał się zajmować policją, tak byłem, no nie byłem pewny, czy Andrzej Duda sobie będzie reprezentował właściwie Polskę, no ale wyglądało, że on taki ułożony, że może coś z tego będzie. No to jest trochę moja pomyłka, bo czasami skłaniam się, tak powiem, w swoich, powiedzmy, poparciu dla ludzi takich grzecznych, co jest to ja to lubię ludzi grzecznych, staram się sam być nawet grzeczny, ale po prostu są takie miejsca i są takie momenty w życiu, że potrzeba być bardzo stanowczy, trzeba być, tak powiedzmy, jak ja mówię, na bandytę musi być bandyta. I tutaj na to polskie ten system bandycki, komunistyczny, jaki został ukształtowany po wojnie, obsadzony przez łachudrów, przez łajzy, przez zwykłych bandytów i przestępców, co widzicie w sądzie, w sądach, co widzicie w życiu publicznym, w każdym miejscu, to jest tego masa. I na te ścierwo potrzebne są potrzebni są tacy panowie Macierewicze, że on jest raptem jeden. No i to jest właśnie, i to jest minus ogromny, bo ich trzeba zaorać, ich trzeba zagrabić. To, co dzisiaj miało wydarzenie, to jest to, jestem szokowany, ale szokowany Andrzejem Dudą to jedno, ale jestem szokowany sobą, że ja byłem taki głupi, że uwierzyłem, że jednak on, jak czasami robił takie ponure, takie miny, takie srogie, że coś innego, że to on ma w sobie trochę więcej z mężczyzny, więcej z człowieka takiego stanowczego i silnego. Się okazuje, że on próbuje się z nimi układać. Układa się z bandytami. No proszę Państwa, to Jest to totalnie chore. Na bandytę musi być bandyta, dlatego ja byłem zadowolony, że w Stanach Zjednoczonych wygrał Donald Trump. On ma też takie same środowisko lewacko-parchowate i z tym środowiskiem lewacko-parchowatym musi dekretami rządzić, musi rządzić silną ręką. I on idzie jak przecinak, dopiero prawdziwy prezydent dopiero idzie za nim, to jest Mike Pence. On jest taki bardziej ułożony, ale on jest taki na takie czasy już wyprostowane. A tutaj w Polsce zamiast człowieka takiego silnego, myśmy trafili na Andrzeja Dudę, którego może na siłę sobie wmówiłem, że on będzie człowiekiem jakimś stanowczym, że on coś może zrobić. A to się okazuje, że w najważniejszym, najbardziej newralgicznym Ministerstwie Sprawiedliwości robi taki numer wywija. To jest totalna głupota, to jest chamstwo. Wie Państwo, ja, tak powiem, staram się, <laughs> przestałem wulgaryzować w swoim życiu, ale to mi się same wulgaryzmy się, że tak powiem, nasuwają, się cisną na usta. To, co zrobił, to jest no, wyjątkowe kurestwo, proszę Państwa. To tak nie można. I on kogo dotknął? Przecież on dotknął nie tych, kurczę, co jeżdżą Mercedesami, tych nachapanych, tych złodziei, bo oni ich stać, powiedzmy, na manifestację, na to, żeby spędzić ludzi, albo im zapłacić, albo ich zastraszyć. On stanął przeciwko tym ludziom, którzy są biedni, których nie stać na sądy, których nie stać na właściwe rozprawy, gdzie będą sprawy przewlekane miesiącami. Tych ludzi skrzywdził i każdego Polaka. I w tej chwili, jak tu można mówić o cela plus, jak tu można mówić o zamykaniu przestępców, jeżeli oni w tej chwili jeszcze poczuli się pewni, bo oni w tej chwili wychodzą na ulicę i broń Boże, oni nigdy go nie poprą, oni dalej będą żądać i oni uważają, że wygrali po prostu jeden etap i idą dalej. I to bydło będzie jeszcze bardziej szalało. To przez głupotę Andrzeja Dudy to bydło pójdzie i będzie bardziej szalało, będzie bardziej wyło. I może być dojść do rękoczynu i pewnie dojdzie w przyszłości do rękoczynu, no bo oni się przed nikim, niczym się nie ugną, bo oni w tej chwili wiedzą, że oni są po tej mocniejszej stronie, że oni mają za sobą pieniądze, wpływy i układy. I mają totalnie w dupie. Także tutaj to skrewił strasznie. Dlatego mówię, że takie lalusie to są dobre jak na dyrektora Biblioteki Narodowej. To mówię tak samo, jak widziałem dzisiaj jakiś taki wpis na temat policji. To policja tylko, milicja to się zmieniła na policję tylko poprzez mundury i co? Poprzez mundury i nazwę. Nic poza tym. Tak samo i tutaj, że ja tłumaczyłem na bandytę, bo sobie jest bandyta. Pan Błaszczak, niezależnie, że może srogie miny robić, podnosić głos, inne sprawy na bandytę musi być bandyta. I to nie da rady tak ogarnąć tego. No ale Polska cierpi na brak męskości, brak elit takich arystokratycznych prawdziwych, gdzie są, gdzie nie skrewią, gdzie od dziecka do starości mieli jedne porządne zdanie. A nie takie zdanie, że on dzisiaj sądzi to, później pogadamy, dzisiaj sądzi to, a później sądzi coś innego, tak? Że to Że tak nie można. Także, że ten... Przepraszam, ktoś mi chciał zawrócić dupę, taki znajomy. Ale chodzi o to, że to nie można, tak powiem, tu potrzeba ludzi, którzy mają stały charakter, silny charakter, a nie takich, co sobie zmieniają kurczę z dnia na dzień. Po prostu ja jestem zbulwersowany, tak powiem, sobie pluję w brodę, że byłem taki głupi, że uwierzyłem, bo ja tak stałem takim lalusiom, to za bardzo nie wierzę, tak powiem, przecież od razu tak czuję, że to mogą być ludzie miękcy, no ale tutaj, wiesz, wszyscy te brawo biją tych żołnierzy wyklętych i śpiewają, i te hymny, i strzelają te żołnierze tam w tych salwach honorowych i to wszystko, że to wszystko jest naprawdę, a to jest laluś. Dziś on jest taki, jutro jest sraki. No jak można z takimi ludźmi zmieniać Polskę? To potrzeba człowieka, który jest stały w charakterze, powie jedno, robi i robi to jedno, ale to musi mieć charakter od dziecka do tego i to w rodzinie, a nie, że tam tego, że może coś wyjdzie. To dlatego mówię, taki był Marcinkiewicz, co się tak się odwrócił, tylko że on to pewna agentura była od samego początku, bo to jest inny układ, ale tutaj to niby tacy ludzie z dobrych domów, się okazuje, te domy to nie są dobre, proszę państwa, to są średnie domy. Tak Grzegorz Braun mówi, te polskie elity to są kurcze strzępy, to są jakieś tam okruszyny. A reszta to jest tak zwana polska pseudoelita, nawet po tej prawicowej stronie. Po lewackiej to nawet nie chcę o tym mówić, bo to jest totalne gówno. Ale po tej lewicowej stronie jest to, prawicowej stronie, to też tego niewiele się zostało. No i gdzie to wybierać? Pan Kaczyński jednak <laughs> no, nie ma specjalnej ręki do tych swoich asów, bo pani Szydło trafi, naprawdę ona jest fajna, dobra, ale mu od czasu do czasu takie babolce wychodzą, że głowa boli. I nie mam pretensji do pana Kaczyńskiego, no bo on też jest tą lepszą polską elitą, ale też takie skuchy robił w swoim życiu i z Lepperem, powiedzmy, później te proszki brał, że to był z tego, że był też manipulowany i też człowiek o silnym charakterze nie da się manipulować przez nikogo i nigdy. Także tutaj, powiem państwu, jest źle, jest bardzo źle i trzeba, nie wiem, te 2 miesiące gówno da, to nic nie da, tylko będą dalej wyli i będą dalej tego nic nie tego. Nie wierzę, Duda jest po prostu, jest prezydentem wybranym, ale to nie jest postać z mojej bajki po prostu. Wiadomo, że jest lepszy od każdego łajdaka z lewicy, od tych wszystkich meneli, no ale proszę państwa, nie może być takie, że prezydent jest wybierany, on co pół roku będzie zmieniał zdanie, bo to było naciskiem, bo tu manifestują, jak mi hałasują, a jak to wygląda w zachodzie, co pomyślą sobie ludzie, że tak wiesz, że oni hałasują, albo hałas to jest jedno, albo że tam, że tego, że będzie grał, bo mnie drugi raz wybiorą. A po co, kurczę, karierowiczostwo? W takim, ludzie z klasą nie potrzeba kariery. Kariera sama się robi przez siebie. Jeżeli jesteś z klasą, jeżeli masz charakter, to kariera sama się robi. Nie musisz, kurczę, się płaszczyć. Nie musisz po prostu dawać dupy. Nie jest to taka komuna jak w Korei albo w Polsce w latach 60., że albo trzeba było się schować i nic nie mówić w tej chwili, wiesz, mając wolność i z tej wolności nie korzysta, tylko dalej się płaszczy, dalej próbuje się układać. Z kim się układać? Z menelami? Z złodziejami? Z oszustami?
Jak mówię, że pójść po bandzie, a po bandzie to się idzie tak, że z bandą się idzie po bandzie. A nie, kurczę, że tutaj tę bułkę przez bibułkę sranie w banie. To jest głupota. I za to mam pretensje. Pan Janecki dziś napisał świetny artykuł, on to tak generalnie tak ogarnął to tak jak trzeba. No nic, pozdrawiam. Hasta la vista.